Hello, hello. Dzisiaj makijaż i makijaż z takim hasłem, co zrobić, żeby makijaż nie spływał, jak zadbać o tą skórę, żeby ona w lecie nie wyrzucała więcej sebum, żeby naprawdę ten makijaż od rana do wieczora się trzymał, bo w lecie mamy często problemy z tym, że świeci się strefa T, że makijaż po prostu ekspresowo spływa, bo jest ciepło. Więc dzisiaj parę sztuczek, jak sobie z tym poradzić. Czekając, aż się pojawicie, oczywiście moja stała rutyna dnia przy naszych live'ach, czyli kolagen, jedna miareczka, która sprawia, że moje włosy się zmieniają i to jest, dziewczyny, radość mega. Teraz się uczę ich układać, ponieważ jest ich więcej i muszę zmienić to, jak je układam. I powiem Wam, że ostatnio zainwestowałam w podobno w świetny produkt. Zapłaciłam kupę, kupę kasy. Kupiłam sobie Dysona najnowszego. No i go właśnie dzisiaj będę oddawać. Ponieważ jak kupujesz Dysona w oficjalnym sklepie Dysona, to masz 30 dni na przetestowanie. Testuję tydzień i Ciekawa jestem, czy któraś z Was ma Dysona i może coś na jego temat powiedzieć. Ja powiem szczerze, że jestem bardzo, bardzo, bardzo rozczarowana, bo jakoś tak mi się wydawało, że jak już będę miała Dysona, to codziennie będę miała fryzurę <laughs> jak od fryzjera, ale tak nie jest. No więc uczę się układać dalej tych włosów. Wracam do swojej, jeszcze mam jedną. Jeszcze koleżanka mi poleciła, przyjaciółka mi poleciła jeszcze jedną i ostatnio nią też robiłam i już po pierwszym użyciu widziałam zmianę, więc bardzo jestem ciekawa. Jak są tu posiadaczki Dysona i macie swoją opinię, to bardzo chętnie usłyszę. Na moich włosach się nie sprawdziło, no ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o tym, mówię o tym dlatego, że kolagen wpłynął na to, jak się zmieniają moje włosy, że jest ich dużo, dużo więcej, że są lśniące, ale to, że jest ich dużo więcej, no to muszę też trochę popracować. Ja nigdy nie musiałam jakoś się bardzo zastanawiać, jak ułożyć włosy, ponieważ one po prostu w 5 minut były suche, bo było ich mało i nie trzeba było tam bardzo dużo koło nich biegać. Teraz to się trochę zmieniło. Dobra, malujemy się. Dziewczyny, dajcie znać, skąd mnie oglądacie, skąd jesteście. Przywitajcie się, dajcie znać dzień dobry, dzień dobry, żebym wiedziała, że tam są fajne, żywe duszyczki z drugiej strony i że mnie oglądają.
No i zaczynamy. Najpierw Wam powiem o tym, co robić, żeby ten makijaż nie spływał, jeżeli chodzi o pielęgnację. No i oczywiście, że to jest klucz do tego. Ta pielęgnacja to jest klucz do tego, żeby makijaż się super trzymał i podstawowa pielęgnacja to jedno, ale w lecie i w ogóle przez cały rok warto, ale ja wiem, że w lecie zauważacie tę zmianę na skórze i chcecie o niej bardziej pomyśleć, więc mam dla Was trzy produkty, które chcę Wam bardzo, bardzo polecić. Jeżeli byłyście wczoraj ze mną na live'ie, to widziałyście, że robiłam mikrodermabrazję, a jeżeli byłyście ze mną 2 dni temu na live'ie, to widziałyście, że robiłam czarną maskę. I dla mnie to jest duet doskonały na lato. Dlaczego? Dlatego maska węglowa przepięknie oczyszcza pory i ściąga sebum. I to, jak kolejnego dnia po właśnie takim głębokim oczyszczeniu maską węglową trzyma się makijaż, to jest, dziewczyny, sztos. To po prostu wychodzi na totalnie wyższy poziom i będziecie zachwycone. Ja Wam to gwarantuję. Ja Wam to gwarantuję. To jest maska, którą każda powinna mieć w domu. Po pierwsze dla siebie, ale też to jest dla mnie maska rodzinna. Tą maskę również nakładam mojemu synowi, 14-latkowi, który już zaczynamy mieć wysyp wyprysków, takich zanieczyszczeń, więc nakładam mu bardzo często, nie na całą twarz jeszcze, ale na te zaognione wypryski i powiem Wam, super nam się to sprawdza. Panowie, którzy mają często zanieczyszczone nosy, zatkane te pory, takie mocno widoczne, jak nałożysz mu maskę i poczuje różnicę, to będzie chciał, żebyś mu regularnie ją nakładała. I to jest naprawdę mega konkretne opakowanie i wystarczy Ci na bardzo, bardzo długo. Ja tą maskę też, dziewczyny, zawsze daję w próbkach, bo ja uważam, że to jest must have, jeżeli chodzi o maski oczyszczające we własnej łazience i gwarantuję Ci, że będziesz zachwycona. Jak nie będziesz zachwycona po pierwszym użyciu, to ja Ci zwracam, wymieniam Ci tą maskę. Także to jest jedna rzecz, którą polecam, a drugą to jest też mój ukochany produkt, to jest mikrodermabrazję i ją wczoraj, dziewczyny, robiłam. Mikrodermabrazję. Też sporo opakowanie, ponieważ niewielką ilość nakładasz i masujesz delikatnie twarz nie dłużej niż minuta. Więc to jest też świetne rozwiązanie dla zabieganych babek. Są tu takie? Nie widzę Waszych komentarzy, nie wiem, czy piszecie. Jak piszecie, to dlatego nie, ale napiszcie coś, to może się zaraz odblokują. Albo wyślijcie serduszka, to wtedy się komentarze odblokowują. To jest w ogóle produkt, który ja kocham, uwielbiam miłością. Mam nadzieję, że on mnie też kocha. <laughs> I to jest produkt, dla którego ja jestem w Mary Kay, bo ten produkt pożegnał mi przebarwienia. Ja borykałam się z przebarwieniami i posłonecznymi, i przebarwieniami po wypryskach. Miałam blizny po wypryskach, bo w młodości wygniadałam i po prostu miałam niefajne takie blizny po wypryskach. I regularne, raz w tygodniu fajne złuszczanie spowodowało, że Że to się zmieniło i tak jak widzicie, skóra jest bez żadnych przebarwień i kocham to. To tyle, jeżeli chodzi o pielęgnację, którą bym dołożyła, jeżeli chcesz przez wakacje mieć piękną skórę i chcesz, żeby makijaż się fenomenalnie trzymał. I dla każdej, która nie używa bazy na co dzień, bo baza, dziewczyny, to nie jest produkt, który używamy od święta, tylko od czasu do czasu. To jest produkt, który używamy codziennie, możemy go używać. Ono nie zatyka porów i to jest w ogóle świetne rozwiązanie dla dziewczyn, które mają tłustą skórę, które mają problem z tym, że właśnie za dużo na twarzy pojawia się sebum i makijaż spływa. Przeźroczysta baza nie zatyka porów i zawiera krzemionkę, czyli to jest to, co pochłania nam sebum i sprawia, że makijaż się trzyma przez cały, cały dzień. I to jest must have na lato. Wprowadźcie sobie koniecznie i pod każdy makijaż i zobaczycie kolosalną różnicę. No i teraz co? Lecimy z makijażem. Ja miksuję sobie, dziewczyny, podkłady i miksuję sobie dwa kolorki, bo skóra jest muśnięta słońcem, ale jeszcze nie jest opalona. Kiedy wybieracie się na urlop, dajcie znaka. Ja właśnie planuję w tym roku Polskie Morze i się zastanawiam, czy koniec czerwca, czy połowa lipca. Jak ktoś jest z tych, którzy wiedzą i są często nad Polskim Morzem, to polećcie, który termin lepszy, bo muszę już zarezerwować te terminy. Nie pamiętam, kiedy byłam nad Polskim Morzem, a ponieważ w tym roku już byłam dwa razy w ciepełku, to uznałam, że to jest ten czas, żeby pojechać nad Polskie Morze. Zobaczcie, jak ekspresowe wyrównanie kolorytu skóry. Mimo że nie nakładam tego, nie nakładam CC, który robi to ekspresowo, tylko nakładam podkład, ale też kiedy używam pędzelka, to się super ekstra szybciutko nakłada. Ja nie nakładam grubej warstwy, nakładam cieniutką. Cześć Agusia. Nakładam cieniutką, a ona już robi robotę. Jak się pobawicie dłużej podkładem, to zobaczycie, że to wtopienie go w skórę wchodzi na wyższy poziom. Dla tych, które nie mają na to czasu i chcą szybko, to dziewczyny, Wam polecam CC. Idealne na lato. Świetne, fajne krycie. SPF 15. Zawiera też, i mówię cały czas o CC, zawiera też, dziewczyny, niacynamid, więc będzie nas tutaj chronił przed przebarwieniami.
Jak jesteś team, że lubisz bardzo delikatnie, to zapraszam Cię po CC. Po CC, bo jest świetny. Korektor pod oczy. Obowiązkowo. Obowiązkowo jest. Te wszystkie zaczerwienienia i ta ciemna, tu mamy taką żyłkę. Kto ma taką żyłkę tutaj w wewnętrznym oku? Są dziewczyny, które mają żyłkę. Tą żyłkę zasłaniamy i ten korektor dzięki temu, że ma taki brzoskwiniowy odcień, to pięknie sobie radzi z tym, żeby fiolety, zaczerwienienia, które mamy pod oczami, pięknie pozasłaniać, ale robić to w taki bardzo delikatny sposób. Cześć Paulina, cześć Kasia, super, że jesteście dziewczyny. Zaczynamy. Zastanawiam się, co tu dzisiaj sobie zrobić. Co tu dzisiaj sobie zrobić? Dzisiaj jestem trochę na sportowo ubrana, więc myślę właśnie, że taki makijaż idealny na weekend zrobię. Widzicie, jak się oko zmienia między jednym a drugim. To jest taka subtelna różnica, <laughs> ale to jest właśnie ta kropeczka, ta wisienka na torcie, która robi różnicę w odbiorze Twojego całego makijażu. I w ogóle makijaż to są takie wisienki na torcie, że czasem małe coś robi wielką różnicę. I tak jest na przykład z korektorem pod oczy, ale tak też jest z całym trio bronzer, rozświetlacz i róż. Dobra. Przypudrujemy i tu Wam też pokażę kolejny produkt, który polecam na lato. To jest puder transparentny. Puder transparentny. On jest, dziewczyny, tak jak widzicie, biały, ale nie jest biały, kiedy nakładasz go na twarz. On się pięknie dopasowuje. A dlaczego ja go polecam na lato? Dlatego, że on nie robi efektu maski i możesz go nakładać bardzo dużą ilość. I kiedy się świecisz i w ciągu dnia chcesz sobie zrobić poprawki, bo no nie podoba Ci się, spływa Ci ten makijaż, bo na przykład, nie wiem, bez przerwy wychodzisz na zewnątrz, potem do biur, o, na przykład przedstawiciele tak mają, tak? W aucie, potem biegnie gdzieś pozałatwiać jakieś rzeczy, wszystko mu spływa. Myślę, że w szkole też panie nie mają klimatyzacji, więc nauczycielki rano sobie nałożą podkład, a potem po kilku godzinach w czerwcu on zaczyna spływać, niefajnie wygląda. I wtedy warto mieć puder transparentny, wtedy warto mieć pędzelek i między lekcjami sobie zrobić piękne popraweczki, ale właśnie, żeby to był taki bardzo naturalny efekt. I wtedy, dziewczyny, też Wam bardzo, bardzo polecam bibułki matujące. Czy któraś z Was używa bibułek matujących? To jest fenomenalny produkt.
który powinien być w każdej Waszej torebce i w ciągu dnia, nawet jak nie macie tego pudru, to sobie przykładacie bibułkę i ona odciska Wam sebum, nie ściągając makijażu i to niesamowicie odświeża też makijaż, więc bardzo, bardzo Wam polecam. Ja jeszcze jedną rzecz muszę zrobić na samym początku, nawilżyć usta. I nie tylko po to, żeby były nawilżone, ale również po to, żeby Was zaprosić do akcji Dłonie Pełne Dobra. Właśnie ten zestaw, zestaw Satin Lips, w którym mamy peeling do ust i balsam nawilżający do ust, wspiera akcję Dłonie Pełne Dobra, akcję, która współpracuje z Fundacją One Day, a Fundacja One Day wspiera dzieci z domów dziecka w usamodzielnieniu. I my jesteśmy jednym ze wspierających tą akcję już od kilku lat. Przekazaliśmy w tamtym roku ponad 100 tysięcy, a tak naprawdę nie my, <laughs> tak naprawdę to Wy, robiąc zakupy i wybierając te produkty, które są w akcji. Zaraz Wam pokażę, dzisiaj się pomalujemy też tą szminką, która jest w akcji. Już mam ostatnie sztuki, bo szminek było niewiele, ale zestaw balsam do ust i peeling jest w bardzo dużych ilościach, więc na pewno się nie skończy i możecie zamawiać. Więc usta się nawilżają przed szminką i będzie pięknie wyglądać szminka. A ja teraz nałożyłam bazę na powieki, wyczeszę brwi. Dziewczyny, dzisiaj cichutko siedzicie. Napiszcie, jak tam u Was pogoda. Czy Wy już po makijażu? Czy przed makijażem, czy w pracy? Czy z kubkiem kawy, czy z kubkiem kolagenu? Ja kawusia zaraz będzie po... Kawusia będzie zaraz po makijażu, który sobie robię z Wami. Dobra. A propos tego, jak niewiele robi wiele, no to użyjemy sobie właśnie tego magicznego zestawu, który robi wiele. Bronzer. Kocham. <laughs> Zobaczcie, jaka jest różnica. Delikatny róż, tak jak mówiłam, ja w lecie zmieniam róż i wchodzę w bardzo delikatny róż, żeby tylko musnąć.
Jak sobie przejedziesz za bardzo, a ja sobie tutaj widzę, że sobie za bardzo roztarłam. O, to sobie. I proszę, jest zmiana. Teraz druga. Bronzer rozcieram ku górze. Wszystko robię jednym pędzelkiem, bo ten pędzelek do tego jest dedykowany. Pięknie oddaje właśnie róż, bronzer i rozświetlacz. Muśnięcie różu, muśnięcie rozświetlacza. I zobaczcie, jest już fajny zestaw. Natomiast teraz dołożymy oko i myślę, co my dzisiaj zrobimy na oku. Macie jakieś ulubione cienie na oku, dziewczyny? Napiszcie, który wybrać. Są cienie fioletowo-bakłażanowe. Są cienie brązy. I są cienie, chociaż wiecie co, dziś sobie pomyślałam teraz właśnie, i są szarości. Które byście zrobiły? Słoneczko cieplutko, zaraz zrobię pielęgnację i makijaż. Super. Wiecie co, zobaczę, czy mam tutaj zielony kolor. Mam. No to już wiem, co zrobię. Zobaczyłam, że mam na koszulce zieleń, więc stwierdziłam, że to będzie bardzo ładne połączenie. I zrobię sobie ten zielony cień. Już sobie zobaczę. O, nałożę sobie paluszkiem ten fajny, jasny cień, bardzo lubię go. To nie jest ten matowy, to jest taki błyszczący. I makijaż oka jak zawsze zrobię po prostu w 3 sekundy. Teraz muszę uważać, żebym nie przesadziła z zielenią, ponieważ nałożyłam bazę, a jak nakładasz bazę na powieki, to ona sprawia, że cienie są jeszcze bardziej intensywne. Dlatego muszę go nakładać powoli, <laughs> żebym nie przesadziła, bo dzisiaj ten makijaż nie ma być mocny, ma być delikatny, bo jestem w sportowej koszuli, więc trochę by to nie wyglądało dobrze, gdybym go zrobiła bardzo mocno. Dlatego nakładam delikatnie tą zieleń. Wezmę sobie pędzelka i ją rozblenduję. I rozblenduję ją ku górze. I tak jak widzicie, <laughs> mimo że nie nałożyłam tego dużo, to te cienie są niesamowite. I oko ekspresowo powstaje.
I już jest widoczne i fajnie. Jak dołożę tusz, to będzie właśnie taki makijaż, jak chcę. Nie za mocny, ale widoczny. To przepatrzę drugie oko i tą zieleń w zewnętrznym kąciku i przejeżdżam na dolnej powiece, rozblendowuję płaskim pędzelkiem ku górze, żeby wyciągnąć to oko. I mimo że jest opadająca powieka, to żeby był widoczny ten makijaż. Kocham te cienie za to, że się nie osypują. No ja też je za to kocham, zwłaszcza kiedy używam takich mocnych kolorów, bo dziewczyny, kolor, który ja dzisiaj nałożyłam, on jest naprawdę konkretny. Popatrzcie, to jest taka butelkowa zieleń. Jest przepiękna, ale dzisiaj z nią nie szaleję. Dzisiaj chcę, żeby ona była delikatnie, nawet taka zieleń, żeby ona była tak rozdymiona, że to jest taka zieleń, która przechodzi w szarość. Przepięknie wygląda do piwnych, brązowych oczu. Jeżeli jesteście posiadaczkami właśnie takich, to u Was się pięknie sprawdzi. Tusz i już. Dla dziewczyn, które lubią zabawę z makijażem, to tak naprawdę może być podstawa do tego, żeby zacząć makijaż oka, bo tutaj i można dołożyć kilka jeszcze różnych cieni, pomiksować i pogłębić ten makijaż. I to, co jest piękne w tych cieniach, to jest też to, że one pięknie się miksują. Różne kolory i wychodzi naprawdę coś fenomenalnego na oku, więc jak jesteście taki team, który lubi się bawić, lubi kombinować, to będziecie zachwycone jakością tych cieni i tego, co robią. I tak jak Kasia pisze, i to, że się nie osypują. To jest super. Tusz, który pięknie wyczesuje i podkreśla długość rzęs i widzicie, jakie rzęsy się robią długaśne. I tutaj to, co jest w tym makijażu chyba najważniejsze, to właśnie te rzęsy. One sprawiają, że to oko jest od razu, popatrzcie, jak jest wielkie. Widzicie różnicę między jednym a drugim okiem? To jest tusz, który dla mnie powiększa Powiększa niesamowicie oko i nawet jak Ci się gdzieś odbije tusz, to się dziewczyny tym nie martwcie. Zostawiajcie te odbicia i dajcie czas, żeby tusz delikatnie zastygł. Bo kiedy zrobicie od razu, będziecie próbowały rozetrzeć, to sobie zrobicie plamkę. A jeżeli pozwolicie tuszowi trochę zastygnąć, to tusz jest jak taką konsystencję bym porównała do konsystencji błota. Czyli jak próbujesz rozetrzeć od razu, to sobie tylko robisz wielką plamę. A kiedy poczekasz i po prostu ściągasz, to wtedy to się robi ekspresowo i jest efekt wow. Mamy to. Mamy to, dobrze, dobrze, zamykamy. I teraz dziewczyny, użyję sobie szmineczki, użyję sobie też szminki z akcji Dłonie Pełne Dobra, ale żeby szminka się trzymała, muszę troszkę odciągnąć balsam. No i teraz szmineczka chodzi do mnie. Szmineczka jest, ale jeszcze chcę wyciągnąć sobie swoją... Tak, jest kredka. Jest kredka wodoodporna konturówka do ust, która też pięknie mi powiększa usta. I powiększa, ponieważ ja delikatnie wyjeżdżam poza obrys ust. A rozcieram, dlatego że to jest kredka wodoodporna i ona naprawdę trzyma się niesamowicie długo. I szminka może zejść, chociaż szminki dzisiaj użyję takiej, która też jest niewiarygodnie trwała. I szminka może zejść, ale kontur będzie. I właśnie, żeby to nie wyglądało karykaturalnie, żeby to wyglądało dobrze, to ja zawsze przy nałożeniu delikatnie ją rozcieram. I teraz szminka z naszej przepięknej akcji. Popatrzcie, jak ona się błyszczy, ale tylko na zewnątrz. Takie ma magiczne opakowanie. Makijaż zrobiony.
Od razu. Ile dziewczyny, ile byście powiedziały, jeżeli chodzi o, jak zrobicie sobie makijaż, to jak się zmienia Wasze samopoczucie? Od 1 do 10. Plus 5, plus 8, plus 10. Ja mam zawsze plus 10. Ja nawet jak właśnie zmienię, dzisiaj rano odwoziłam mojego syna do szkoły, więc pojechałam w krótkich spodenkach, w koszulce, ale w krótkich spodenkach, a potem przebrałam sobie spódnicę i od razu samopoczucie, teraz jeszcze makijaż, od razu samopoczucie totalnie inne. Dzięki Patrycja, Paulinka 10, dokładnie. Kiedy, ja też mam tak, ja też tak mam, kiedy nałożę makijaż, wyrównam koloryt skóry, podkreślę delikatnie oko i on nie jest mocnym makijażem. To są moje makijaże, to są makijaże, które się robi w 10 minut, szybciutkie. Oczywiście bazą mojego makijażu jest, dziewczyny, pielęgnacja. To, że ten makijaż u mnie tak wygląda, bez żadnych filtrów, ja nie używam filtrów, niczego, właśnie dlatego, żebyście zobaczyły, to, że on tak wygląda, to jest magia pielęgnacji i regularności w tej pielęgnacji, między innymi zestaw, który używam raz w tygodniu, maska węglowa oczyszczająca, żeby te pory nie były powiększone, żeby się nie świeciła skóra i mikrodermabrazja, żeby martwy naskórek nie zatrzymywał pielęgnacji, która jest w kremie, żeby skóra nie była sucha, bo też jak czasem panie piszą, że ja nakładam, ale moja skóra ma takie placki suche, no to to jest, dziewczyny, to, że nawet jak używacie krem nawilżający, ale nie macie dobrze złuszczonej skóry, to skóra nie jest po prostu w stanie sobie wziąć w te głębsze warstwy skóry tej pielęgnacji, bo martwy naskórek, który jest na wierzchu, to po prostu przytrzymuje. U mnie zmiana nastroju. No dokładnie, o 100%, tak, Kasia pisze, super. Dziewczyny, dziękuję Wam za dzisiaj. Miłego dnia, widzimy się jutro na malowankach i oczywiście o 21 na pielęgnacji. Jeżeli Was zainspirowałam i coś z tych produktów chciałybyście sobie wprowadzić, to zapraszam Was na priv. Wszystkie produkty są dostępne u mnie. A jeżeli znacie kobiety, które lubią takie tematy i uważacie, że fajnie by było, gdyby dołączyły i poznały to konto, to udostępnijcie live'a, niech idzie w świat. Dzięki, trzymajcie się, pa pa. A dla dziewczyn z YouTube'a zapraszam Was serdecznie na Facebooka. Każdego dnia te live'y są na co dzień. Tu jest nagranie właśnie live'u, który był prowadzony na Facebooku i tam jest bardzo łatwy do mnie kontakt. Możecie też kontaktować przez WhatsAppa, więc zapraszam.